Jeszcze przed odcinkiem mam dla was konkurs na Pixelka i na Dripa. By wziąć udział, wystarczy stawić łapeczkę w górę pod filmem i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i napisać komentarz ze swoim nickiem. To tyle, więc w sumie przejdźmy do odcinka. Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Chińczyka z Chińczykiem xlucky, możesz się przywitać.
Cześć.
No wita, wita was tutaj Chińczyk Lucky. A jak jesteście ogólnie nowi, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. I ogólnie ten pomysł jest od Cikaka, więc możecie wbić na jego kanał, będzie właśnie link w opisie. Bo dzięki niemu padłem na ten pomysł, bo ja nie jestem taki kreatywny jak Cikak, więc możecie wbić na jego kanał, a my sobie już przejdźmy do odcinka. Okej, więc jesteśmy sobie tutaj na mapie, tutaj będziemy grali w Chinola normalnie. Z Chinolem sobie tutaj zagramy. No i ogólnie mamy tutaj taką wirtualną kostkę. Tutaj w sumie mój gość zacznie losować. Tutaj mamy swoje pionki, więc sobie zacznij, losuj.
Dobra. Dwa, dwa wylosowałem.
Dwa, a jesteś żółtym?
No, mogę być.
No to ja jestem w sumie y, niebieskim będę, o, niebieskim będę.
No, dawaj, dawaj, teraz ty.
Więc wylosowałeś ile?
Dwa, no mówię już przecież.
Dobra, dwa, więc teraz ja losuję. Wylosowałem też dwa. Teraz ty losuj.
Dobra, losuję. Uwaga, trzy.
Teraz ja losuję i wylosowałem pięć, coraz bliżej szóstki. Dawaj, dawaj.
Dwa. To moje ceny trochę.
No, te, teraz ja losuję. Cztery.
Dobra, traja. Cztery.
Teraz ja, żeby, żebym miał szóstkę na początku, będzie git. Cztery, teraz ty.
Sześć, please. Pięć.
Teraz ja losuję. I wylosowałem cztery, teraz ty.
Sześć, cztery, musi być sześć. Dwa, no nie.
Teraz musi być sześć, losuję, losuję. Jeden, teraz ty.
Nie, no musi być sześć. Sześć. Dobra.
Dobra, to teraz stawię swojego tego i usuń od razu i usuń z tego miejsca jednego.
Dobra.
O.
No dobra. Wiesz co mi się... Ja wolę w tym bardziej. Z tej perspektywy, bo tamtej to mi się nieprzyjemnie.
No dobra, no to zrób.
Dobra, jeszcze raz losuję. Trzy. Jeden, dwa, trzy.
No to teraz o trzy miejsca.
Dobra.
Ale jak ty to liczysz?
No jeden, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, tu.
No jak trzy? Tu jest zero.
No bo liczysz od tego, co miałeś pionka, a nie cztery. Raz, dwa, trzy.
Jak cztery? Już miałem tutaj pionka. Tutaj miałem pionka.
No to teraz raz. Tutaj.
Jeden, dwa, trzy. <laughs> No jak ty liczysz?
<laughs> Liczysz od swojego miejsca, nie?
Nie, to jest zero.
Raz, dwa, trzy. No.
Jak?
Trzy.
Jak? Jeszcze raz. No jeszcze raz mi to pokaż.
<laughs> No patrz, nie, tutaj raz, dwa, trzy.
Nie, to jest zero, to jest zero.
No, a no tak, dobra, sorry, nie nauczyli mnie. <laughs> Dobra.
Co za gość.
No to teraz postaw tam swojego bolka. Dobra, i teraz ja losuję, żeby była szósteczka. Szóstka normalnie. Pięć, teraz ty.
My gramy do dwóch, tak?
Gramy właśnie do dwóch, bo cztery no to by to trwało z pół godziny, więc właśnie gramy tylko dwoma bolkami.
Pięć mam.
Więc teraz losuję. I wylosowałem sobie sześć. Nice. No i...
Dobra, ja... Nie, teraz ty jeszcze.
No czyli czekaj, zaczynam od tod. Od razu sobie postawię. No i teraz właśnie losuję sobie kolejny raz, ile wylosuję. I wylosowałem sobie pięć. No i pięć miejsc sobie ruszam, teraz ty.
Dobra, dobra. Dwa niestety. Tylko.
No to takie masz ocenki.
Mm, kto to mówi?
No dobra, ja też mam takie.
Dobra, nie ma. <laughs>
Dobra, lo- teraz ja?
No.
Dobra, teraz losuję kamlox. No i wylosowałem <laughs> też dwa.
Dobra, teraz ja.
Teraz ty do.
Cztery.
Cztery.
Dobra.
Ruszyłeś o cztery miejsca?
Tak.
<laughs> Dobra. Losuję teraz ja i wylosowałem cztery.
Ta?
No.
Dobra. Ja losuję i mam sześć pewnie. Wiedziałem!
Serio?
Kurde, przy- przynoszę ten. Nie, czemu nie, nie, nie zmieniaj mi tego. To wystawiam tego. Ty, co ty mi zrobiłeś?
<laughs> Co ty robisz? Co za...
Jeszcze raz, dobra, losuję.
Co za... O, tak.
Cztery, cztery, no dobra, no to tym.
Cztery. A ty wystawiłeś swojego piona?
A, wystawiłem Bolka właśnie, no.
<laughs> A, i musisz ten... Koło mnie go dać, co ty tam?
Ty, czemu to jest?
No daj tutaj piona koło mnie.
Aha, bo to jest, bo to jest też twój.
<laughs> No.
<laughs>
Może być dwa.
Mogło być dwa tutaj.
No wiem, no. No i teraz losuję ja. I wylosowałem cztery, no i o cztery miejsca, tylko mnie nie skuj tu, nie? Czyli czekaj, raz, dwa, trzy, cztery. Wiecie, co tutaj jest najgorsze w tym chińczyku? Liczenie.
Dobra. Dobra, losuję.
Los.
Cztery, please. Trzy.
Trzy, no dobra.
Dobra.
Którym ruszasz?
Dobra. No tym.
Dobra. Teraz ja losuję. Losuję, losuję, losuję. Dwa. Ej, żebyś teraz trzy nie wylosował.
Dobra, dobra. Nie, to musi być trzy.
Nie, dobra, losuj, już losuj.
Jeden, no. Czemu nie wcześniej?
Dobrze, dobrze. No i teraz ja losuję. Losujemy sobie. Losuję, losuję i sześć. No i wystawiam Bolka. Bolek, chodź tutaj. Dobra.
No i teraz dwa będzie. Zakład?
Co?
Losu... A nie, to jeszcze, jeszcze jedną masz.
Co mam jeszcze jedno? No mam jeszcze jedno.
Jeszcze jeden.
No tak, dokładnie, zgadzam się z tobą. No i teraz losuję. Losuję, chyba będę uciekał przed nim, tak mi się wydaje. Jeden. A to w sumie nie wiem, co zrobić. Ruszę swoim. Dobra, dawaj.
Dobra. Cztery. No to mi się nie opłaca za, za cie-, iść przed ciebie.
Opłaca, opłaca, teraz ja losuję. Cztery. Dobra, to ruszę cztery, bo pięć to ty raczej nie trafisz, więc raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj na, na no, będzie git. Teraz losuj ty.
O, była szóstka. Sześć!
Ale wiesz, że mnie skujesz?
A jo. <laughs> Faktycznie.
Będziesz... <laughs> Dobra.
Teraz postaw tam.
Postawiłem już.
Aha, no. Dobra, to teraz losuję ja.
A nie, jeszcze jeden mam przecież.
A no tak.
Jeden.
Jeden wylosowałeś?
Dobra.
No to rusz jednym. Dobra, no to teraz losuję ja, moja kolej, pięć. O, to teraz ruszę. Ej, ty mnie gonisz. Ej, co ty tutaj robisz? Normalnie to rób.
<laughs> No bo mi się myli.
Krzywe wieże. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, tutaj piątkę wstawiam normalnie. No i teraz ty.
Czekaj.
Ja wam się podoba takie coś, to może jeszcze może kiedyś coś takiego nagram, więc zobaczymy.
Dobra. Jeden, jeden mam.
To to rusz teraz, teraz jeden. Dawaj, dawaj. I teraz usuń sta- starego bolka, dobra. No i teraz losuję sobie kolejnym bolkiem. No i kolejny bolek to jest pięć. Piąteczka normalnie. Yy, czekaj, to mhm, muszę tutaj taktykę zrobić. A dobra, sobie tutaj zrobię. Tym ruszę. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tutaj będę na żółtym. To i teraz ty.
Dobra. Losuję. Pięć.
No to...
Dobra, wiem co zrobię.
No to dawaj, o pięć.
Trzy, cztery, pięć. Dobra, jest.
Dobra. No i teraz moja kolej. Losuję sobie, jest trzy, więc lecę sobie. Ej, bo zaraz się tam dogonię, skurczybyku.
No i? Dobra, losuję. Jeden.
No i jeden, no i się ruszasz o jeden.
Cool.
Ale tutaj żółty taki jest w tym białym klocu, to tak źle to wygląda, więc mógłbyś to na biało dać.
Dobra.
No.
<laughs> No bo tam byłem, to są ślady, tak?
<laughs> Źle. Dobra, wylosowałem jeden. Moje ocena z matematyki.
Dobra, dawaj, teraz ja, dobra.
Tak, teraz ty.
Pięć, pięć.
Pięć, no to teraz losuję sobie ja. Losuję sobie, losuję i cztery.
Kurde, nie tym kolorem. Cztery? Teraz ja, dobra.
Tak, cztery.
Cztery też. Jeden, dwa, trzy, cztery. Kurde, nie jeden kolor. <laughs>
Dobra, usuń tam tego starego bolka. No i teraz ja losuję. Kurde, ale to jest fajne, mi się ta gra podoba. Dwa. No i teraz o dwa miejsca. Ej, patrz jak to będzie wyglądało.
He, bo wiecie. Ty, ale teraz ja cię zbiję.
Patrz. Jak mnie zbijesz?
No wiesz, w sensie nie teraz, ale ty teraz będziesz...
No dobra. No to teraz ruszaj. Ale, ale wiesz, ty się ruszysz, ty się na przykład ruszysz do przodu o pięć, ja o cztery, to i będzie git, co?
Pięć. Pięć.
To to się rusz o pięć...
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jest.
pięć miejsc, dobra, teraz ja. Y, dwa, dwa.
Dobra, oby było dwa.
No dobra, teraz ty.
Dobra. Cztery.
Dobra, i teraz, teraz muszę, no.
Ej, ale ty ruszyłeś się o trzy.
Raz. Ano, tak? Nie.
No tak, nie umiesz liczyć. No tak.
<laughs> Ano. A to sorki, tutaj no, mówię, że to jest najgorsze.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery, dobra, jest.
Dobra, no i teraz ja losuję. Ej, zaraz się zbiję. Teraz los...
Nie, nie zbijesz mnie. Jeszcze masz duży szans.
losuję pięć.
Ha, ha! Dobra, by było jeden.
Czekaj, którym wylosować? A... Dobra, tym.
Albo... Którym?
Dawaj teraz ty.
Dobra, losuję. Jeden. No nie!
Co?
Czemu pięć teraz?
Pięć? No i dobrze, że pięć. No i teraz ja losuję. Losuję, losuję, losuję. Pięć.
No, czy na szczęście...
Gonię cię, gonię cię, kurde.
Chyba ja cię gonię właśnie.
A czekaj, ja tu zrobię... A ja w sumie ruszę innym. Ja to zrobię inaczej.
O!
Raz, dwa, trzy, cztery.
O.
Pięć.
Dobra.
No i teraz ty.
A inny? Oby było... Pięć.
Ej, a czemu ty już jesteś w żółtym polu?
Dobra. No jestem! Przecież wpadłem w tym.
Serio?
No. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jocie. Do...
Dobrze? Chyba dobrze liczę, nie wiem.
No, to teraz ja. Sześć!
No i o jeden ci brakuje.
Aj, dobra, no to teraz leci.
Ale jeszcze raz losujesz. Jeszcze raz losujesz.
A no tak, ale... A no tak, ale od razu sobie postawię, nie? Czyli...
Ale co? Ale nie, no mogłeś...
No ten...
No dobra, możesz.
No i teraz losuję, nie? I teraz losuję jeszcze raz i wylosowałem sześć.
No. No to jeszcze raz.
No. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to od razu sobie tutaj. Zaraz będę na swoim polu. Fajnie, bardzo fajnie. I teraz ty.
Dobra, było pięć drugi raz z rzędu.
No dawaj, Bolek. Cię...
Pięć! <laughs>
Co?
Pięć, zbity!
O nie! Nie, ja...
No i przegrałeś. Już to przegrałeś chyba.
Nie, ja to jeszcze, ja to jeszcze odrobię. Teraz losuję jeszcze raz. Pięć. Ruszam o pięć miejsc.
Jak już wyjdę na swoją pole, a w ogóle musimy wejść do tego yy, czarnego? Jakby? Czekaj, bo mi kot miauczy.
No tak. <laughs>
Musimy do tego czarnego wejść, tak?
Tak, musimy do tego czarnego wejść.
A ty wylosowałeś?
No, już wylosowałem pięć i teraz ty.
Sześć.
No to sześć miejsc.
Dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Kurde. A, do, jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, jest dobrze.
No i teraz moja kolej i wylosowałem cztery, więc ruszam o cztery miejsca.
No nie wiem, żeby coś, ale już przegrałeś, mi się wydaje. Znaczy, no nie wiem, nie, bo mogę mieć fartny ten.
A jak cię na przykład zbiję jeszcze, to wiesz.
Dobra. Nie, już nie możesz mnie zbić.
Jak cię nie mogę zbić?
A nie, możesz, bo możesz tym. Dobra, nieważne.
No, mogę cię jeszcze dogonić.
Dobra, ja mam trzy.
Dobra, to teraz moja kolej, rusz tam o trzy miejsca. No i teraz ja sobie losuję i sześć.
Dobra.
Ja cię gonię.
Kurde.
Okej, więc teraz sobie wylosowałem sześć, no to muszę tutaj postawić kolejnego bolka. Dobra, i teraz jeszcze raz losuję. Więc wylosowałem teraz y, dwa. Dobra, to będę pewnie gonił Lakiego, więc dam sobie tutaj. Będę go próbował dogonić, ciekawe czy mi się to uda. No dobra, teraz losuj ty.
Dobra, już cztery mam. Dobra, już ci się nie uda, chyba jeden. Dobra, już jestem w swojej bazie, jakby.
No ale wiesz, może jeszcze, jeszcze ma jakieś szanse są. Ja będzie, ja będzie farta.
No, małe, małe, ale no, musiałbym mieć niefarta.
<laughs> No dobra, ale weź popraw tą żółtą.
Dobra. <laughs>
Dobra.
No.
No i teraz moja kolej i losuję teraz. I wylosowałem pięć. To, to teraz ruszę w sobie typ raz.
No dobra, dobra. Teraz ja losuję. I uwaga, jeden, jeden mam.
Dobra.
Dobra, to tym, albo tym mogę w sumie. Yy... Dobra, jest.
Dobra, to teraz moja kolej. I teraz wylosowałem trzy. No to od razu w sumie ruszę sobie typ. Oj, jak trafię jeden, to tutaj w sumie będę ten. Nie, jeszcze nie będę.
Dobra, teraz ja. Mam trzy. Dobra, już jeden mój wleciał. To co, mam go po prostu usunąć, czy co?
No, usuń, czyli po prostu jeden punkt trafia na konto xluckiego.
No.
Więc teraz moja kolej. I teraz sobie właśnie losujemy. I teraz wylosowałem sobie dwa. Ej, czyli tutaj już też zalicza chyba jeden, nie?
Co? Co jeszcze raz?
Wylosowałem dwa, no to teraz też.
Dobra, no co, co?
Więc teraz właśnie wylosowałem dwa. <laughs> Widzę, że tak trochę tą mapę źle zrobiliśmy. Ale tutaj powinien być właśnie jeden punkt, bo jak o dwa, no to właśnie tutaj by było ten, tylko ta mapa jest krzywa. Ale to, <laughs> to nieważne. Czyli po prostu jeden punkt. No i teraz twoja kolej, losuj, może jeszcze dogonię jakoś, wątpię, ale dawaj.
Pięć, dobra, czyli stoję.
Czyli stoisz, teraz właśnie cię ominęła kolejka, teraz ja losuję. No i o dwa. Jakby tak teraz ciągle szóstki, no to bym to jeszcze wygrał. Ale to jest mała szansa, ale dobra, teraz ty.
Dobra, losuję, losuję. Jeden. Dobra, to się przeruszę. Dobra, jeszcze teraz muszę drugi raz jedynkę trafić.
No teraz jeszcze właśnie jeszcze... Teraz jeszcze raz jedynkę musisz trafić i teraz losuję sobie. Losujemy, losujemy, losujemy. Trafiłem szóstkę.
Fajnie, fajnie, ale ja wygram to.
Jeszcze nie mów, jeszcze tak nie mów, bo zaraz jak przegrasz, to się zdziwisz.
No dobra, dawaj, dawaj.
Czekaj, ja tutaj muszę postawić pionka. Dobra, postawiłem. Teraz usunę swojego tego starego. No i teraz losuję jeszcze raz, żeby szóstka była. Losuję czwórka. Kurde, teraz ty.
Dobra, losuję. Jeden, dobra, wygrałem.
No nie! Dobra, La...
Wygrałem, wygrałem.
Lucky wygrał. No trochę daleko mi brakowało, ale jakbyś mi nie zbił piona, to bym miał szansę dużą.
No nie wiem, nie wiem jak to by było. To by było coś innego.
A. No.
No ale wygrałem, wygrałem, wygrałem.
<laughs> I dobra, tutaj musimy jeszcze zrobić podium.
Pierwsze tutaj.
Patrzcie, tutaj zrobię ci zdjęcie może, nie no, nie. <laughs> Patrzcie tutaj pierwsze. <laughs> Dobra, teraz ja też tutaj wbiję. No dawaj, wstawaj, no i patrzcie. On jest wyżej, no tutaj wygrał niestety.
Wygrałem.
Je- jeszcze kiedyś, jeszcze kiedyś swojaczek zobaczy.
Wygrałem, wygrałem.
Więc chyba w tym odcinku to będzie na tyle.
<laughs>
Jak taki odcinek wam się spodobał, to właśnie zostawcie tą łapeczkę w górę i suba, tak jak już my o tym wspomniali.
Dokładnie.
No i jak macie jakieś pomysły do odcinki, to piszcie w komentarzu. Może się coś jeszcze z xluckiem pojawi, jak będą jakieś ciekawe pomysły. No i w sumie to będzie tyle.
No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
<clears throat>
Set myself free. My own, own, every, everything bites, bites.